Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Zadanie trzy czterdzieści osiem. Przykład D i E. trzy czterdzieści osiem. Przykład D. Mamy f od x to się równa w liczniku dwa x minus pięć, w mianowniku dwadzieścia pięć minus cztery x kwadrat. Potem mianownik standardowo, więc mamy dwadzieścia pięć minus cztery x kwadrat i to nie może być równe zero. Przenosimy na drugą stronę cztery x kwadrat, więc mamy dwadzieścia pięć nie może być równe cztery x kwadrat. Dzielimy sobie to przez cztery i mamy, że x kwadrat nie może być równe dwadzieścia pięć czwartych. Oczywiście jak, y, musimy to spierwiastkować teraz obustronnie. Z pierwiastka zawsze mamy dwa rozwiązania dodatnie ujemne, więc x jeden wychodzi nam pięć drugich, a x dwa wychodzi nam minus pięć drugich. Jeżeli postawimy sobie jedno z tych rozwiązań do naszego równania, wówczas otrzymamy w mianowniku zero. Więc nasza dziedzina funkcji to jest x należy do rzeczywistych bez tych dwóch liczb, czyli mamy bez minus pięciu drugich i bez pięciu drugich. Takie będą rozwiązania. Kolejny przykład E. Przykład E. Mam przykład E. F od x to się równa trzy x plus osiem przez sześćdziesiąt cztery x kwadrat minus dziewięć. Po raz kolejny rozpatrujemy mianownik. Więc piszemy sobie sześćdziesiąt cztery x kwadrat minus dziewięć to nie może być równe zero. Przenosimy na drugą stronę dziewiątkę, więc mamy sześćdziesiąt cztery x kwadrat nie może być równe dziewięć. Dzielimy sobie przez sześćdziesiąt cztery, to co stoi przy x, więc mamy x kwadrat nie może być równe dziewięć sześćdziesiątych czwartych. Pierwiastkujemy sobie to obustronnie. Mamy dwa rozwiązania. X jeden to będzie trzy ósme, a x dwa to będzie minus trzy ósme. Ponieważ z pierwiastka zawsze mamy dwa rozwiązania, dodatnie i ujemne. Dziedzina funkcji x należy do rzeczywistych z wyłączeniem tych dwóch liczb. Czyli minus trzy ósme, piszemy to w kolejności rosnącej do trzy ósme. Jeżeli będzie, będziecie potrafić, będziecie potrafić rozwiązać te dwa e, przykłady D i E, no również spokojnie poradzicie sobie z resztą tych, tych przykładów.